Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Auto Krytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów, widzów wspierających na Supi, na YouTube. Dzisiaj kolejny taki odcinek pogadankowy, techniczny. Myślę, że dosyć ciekawy temat. Tutaj na pewno na czasie odnośnie najlepszych silników litrowych, turbodoładowanych, no bo zazwyczaj te silniki są aktualnie turbodoładowane, aczkolwiek wspomnę też o paru silnikach wolnossących gdzieś tam przy okazji, który z danej marki też jest powiedzmy warty uwagi. To są silniki litrowe, turbodoładowane, a co za tym idzie, są to silniki trzycylindrowe. Ja taki film nagrywałem o najlepszych silnikach trzycylindrowych, ale tam był, tam były inne pojemności też, bo tam z każdej marki można co innego wyciągnąć tak naprawdę. Dzisiaj niedzielny poranek, myślę, że dosyć taki ciekawy odcinek wyjdzie, także zachęcam do oglądania, subskrypcji, udostępniania tego filmu gdzieś tam znajomym, także żeby te zasięgi nam rosły. Także zaczynajmy. Może na początek kilka podstawowych takich pojęć, danych, czyli najlepszy silnik trzycylindrowy, litrowy i kilka lat temu czy kilkanaście ktoś by się na pewno, na pewno by się śmiał z tego. Dzisiaj te litrowe silniki potrafią robić kilkaset tysięcy kilometrów przebiegu bez napraw. Ogólnie z takich ciekawostek to żywotność większości silników, jeżeli gdzieś producent udostępniał takie dane, to z tego co kojarzę w różnych markach, gdzieś tam w biuletynach technicznych, ona była przewidziana tam na dwieście, dwieście pięćdziesiąt do trzystu tysięcy mniej więcej. Takie zapisy gdzieś tam widziałem w kartach technicznych tych silników różnych marek oczywiście. Mówimy o silnikach turbo doładowanych o pojemności kartonu mleka, czyli jednego litra. Kiedyś wyśmiewane, dzisiaj te silniki zastępują spokojnie pojemności od jeden przecinek sześć do dwóch litrówek w najmocniejszych wersjach nawet. E, tutaj taka ciekawostka, bo tych silników większość producentów ma te silniki, ale nie wszyscy, także może zacznijmy od powiedzmy omówienia pokrótce, jakie silniki mamy dostępne na rynku, czyli zacznijmy od grupy Vaga, Volkswagen, Audi, Skoda, Seat. Największa chyba grupa tych silników, albo jedna z największych, czyli jeden zero T S I w różnych wariantach mocy od gdzieś tam dziewięćdziesięciu koni poprzez sto, sto dziesięć, sto pięć, sto piętnaście E, najnowsza wersja chyba ma sto piętnaście koni z tego co kojarzę. E, aczkolwiek możliwości tego silnika są według mnie znacznie, znacznie wyższe. E, tutaj producent nie chce żyłować tego silnika. To będzie jeden z najpopularniejszych chyba silników na rynku, także wśród używanych aut. Kolejny silnik, także bardzo popularny, jeden zero T C grupy Renault, Dacia, Nissan. W Nissanie D I G T oznaczenie też było omawiane przeze mnie. Kolejny silnik, tutaj mamy jeden zero EcoBoost Forda, także dosyć popularny silnik w różnych modelach. Kolejny silnik to jeden zero boosterjet Suzuki, także omawiany przeze mnie. Kolejny silnik to Honda jeden zero vtec Turbo, jeden też z mocniejszych silników. jeden zero T G D I, także bardzo popularny silnik Hyundai, Kia. No i taki mniej popularny, aczkolwiek jeden z nowszych silników jeden zero Firefly Turbo grupy Fiat, Jeep, Alfa, aktualnie także właściwie Stellantis, także cały, cały tutaj, aczkolwiek no ten silnik jest oferowany też w różnych modelach tej grupy. Co można powiedzieć o tych silnikach? Może zacznijmy od najmocniejszych silników, czyli co tutaj nam pojawia się w najmocniejszych silnikach. No najmocniejszym silnikiem jest jeden zero EcoBoost aktualnie. On może mieć nawet sto siedemdziesiąt koni. Gdzieś tam wersje pośrednie mają od stu dwudziestu pięciu, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt pięć. Później gdzieś jest, chociaż to, to też jest oczywiście z mild hybrid układ najnowsze. Później Honda jeden zero vtec sto dwadzieścia sześć, sto dwadzieścia dziewięć koni. No i dalsze jednostki już mają podobne wartości w okolicach tam stu, stu dziesięciu koni się to kręci wszystko. Także tutaj Ford ma najmocniejszy ten silnik i tak to wygląda. Tutaj co jeszcze o tych silnikach można powiedzieć. Większość tych silników ma wtrysk bezpośredni. Oprócz silnika jeden zero T C E, który jest w wariantach zarówno z wtryskiem pośrednim, jak i bezpośrednim. One się różnią oczywiście. Wariant tutaj z fabryczną instalacją gazową ma wtrysk pośredni, a bezpośredni bez tej instalacji. Tam się różnią też mocą. O dziwo, auto z instalacją gazową ma większą moc od benzyniaka, także to też taka ciekawostka. Reszta silników ma wtrysk bezpośredni. To oczywiście się wiąże też ze spełnianiem norm emisji spalin, z mniejszym spalaniem, z ekologią, także tak to wygląda.
Nie szukajmy tutaj raczej silników z wtryskiem bezpośrednim, bo tych silników tylko gdzieś tam w Renault możemy znaleźć silnik T C E. No i jakie opinie mają te silniki? Opinie są różne o tych silnikach, litróweczkach, litrowych. Yy, aczkolwiek myślę, że gdzieś tam yy, te silniki już na rynku są ponad dziesięć, w okolicach nawet piętnastu lat. Powiedzmy sobie szczerze, że i tak wypadły znacznie lepiej niż ludzie oczekiwali, czy były opinie na początku u nich. Oczywiście są silniki lepsze i gorsze. Tutaj myślę, że jednym z lepszych silników jest silnik jeden zero T S I. I tak będziemy jechać poszczególne silniki, powiedzmy, reszta się w miarę opowiem o silnikach tych lepszych, tych gorszych. Tutaj jeden zero T S I udowodnił gdzieś tam też w filmach nagrywanych, że te przebiegi mogą sięgać powyżej pół miliona, sześćset, osiemset, już są egzemplarze, nawet prawie milion kilometrów mają przejechane i te silniki mają, są wytrzymałe przede wszystkim, mają wytrzymały rozrząd, mają oczywiście tam jakieś problemy mniejsze czy większe. Dużo tych aut jeździ z instalacją gazową, regulacja zaworów hydrauliczna, chociaż to też te dane o tych silnikach często są sprzeczne. Ja już to kiedyś mówiłem, że nawet w kartach technicznych producent udostępnia w różnych markach, na przykład, że rozrząd jest na łańcuchu, później się okazuje, że jest na pasku i często gdzieś tam w tych filmach o silnikach ja często to musiałem poprawiać później, bo się okazywało inaczej. E, tutaj, tutaj na pewno jeden zero T S I będzie jednym z lepszych silników i przede wszystkim bardzo duża baza dostępnych aut, części, mechaników, warsztatów samochodowych, które te silniki umie, umie naprawiać, chociaż te silniki są tak nowoczesne, że tutaj naprawdę też trzeba speców do tego, głównie to z diagnostyki komputerowej, umieć diagnozować te silniki dobrze. I to będzie silnik <clears throat> jeden z lepszych, gdzieś tam w czołówce, tak samo silniki, silnik bym powiedział tutaj jeden zero T C, chociaż D I G T, chociaż on ma, też są już samochody z dużymi przebiegami, ale te opinie o nim są już też różne. Pojawiają się gdzieś tam opinie też, że silnik gdzieś tam po większych przebiegach potrafi spalić olej, problemy gdzieś tam z rozrządem, z wyciągniętym łańcuchem. Różne są opinie, aczkolwiek ja widziałem auta już z przebiegami dwieście trzysta tysięcy, gdzie niby ten rozrząd był jeszcze fabryczny. Dużo tych aut na taksówkach też zaczyna jeździć coraz więcej. No i fabryczna instalacja gazowa także gdzieś tam, tylko tutaj pamiętajmy, że już zawory są regulowane niestety mechanicznie i gdzieś tam producent chyba nawet nie przewidział tej regulacji, z tego co kojarzę, gdzieś tam w instrukcji chyba nie ma takiej w ogóle usługi. Szklankami, bo ten silnik gdzieś tam jest pochodny od Japończyków, od Nissana, także tak to wygląda. Kolejny silnik jeden boost zero Boosterjet Suzuki. Taki silnik też niedoceniany, no bo tych aut jest z tym silnikiem mało, no Suzuki nie sprzedaje tych samochodów. Myślę, że też dosyć nowoczesna, bezawaryjna konstrukcja. E, tutaj myślę, że e, warta uwagi. Tutaj jeszcze przy silniku jeden zero T C E odnośnie rozrządu. Rozrząd na łańcuchu jeden zero T S I, rozrząd na pasku teoretycznie niewymiennym, ale tam po dwustu czterdziestu tysiącach też trzeba go kontrolować. jeden zero Boosterjet Suzuki. Tutaj e, te silniki, ten silnik ma, z tego co kojarzę, e, łańcuch rozrządu. E, tylko się upewnię, żeby zaś nie, zaś nie było jakiś, tak jest. Gdzieś tam on był omawiany przeze mnie. Tutaj taka kwestia ciekawa, dlatego tak jadę, dlatego że późniejsze te silniki mają oczywiście inne napędy i gdzieś to chcę też połączyć te silniki, powiedzmy, wadami też ogólnie, też odnośnie rozrządu. Silnik także dosyć mający, dosyć nowoczesny, mający dosyć dobre opinie, aczkolwiek no, tych aut jest znacząco dużo mniej. Kolejny silnik jeden zero V TEC Hondy. Tutaj dosyć mocna jednostka, sto dwadzieścia sześć sto dwadzieścia dziewięć koni. Rozrząd na mokrym pasku. No i tutaj jest, jakby nie ten rozrząd na mokrym pasku, to pewnie ten silnik miałby gdzieś tam w czołówce by był, a tak ten silnik ma już też skrajne opinie, możliwość zacierania tego silnika, gdzieś tam ten pasek zostawia też syf w oleju, ogólnie mówiąc. Także na to warto zwrócić uwagę w ogóle kupując takie auto, czy ten olej nie jest zbyt czarny, jak ten silnik pracuje, jak rozwija moc, czy nie ma błędów, czy nie kopci i tak dalej, i tak dalej. To jest podobny, tutaj podobny problem jak przy silniku Forda jeden zero EcoBoost. Ta sama sytuacja. Myślę, że tutaj powinniśmy na to też zwrócić, zwrócić uwagę, kupując takie auto z tym silnikiem, właśnie ze względu na te mokre paski olejowe.
No i ostatni silnik jeden zero, yy, nie, nie ostatni, jeszcze jest silnik jeden zero T G D I Hyundai Kia, także dosyć popularny, w miarę bezawaryjny, aczkolwiek yy, też te opinie yy, tak naprawdę są różne z tego, co tam widziałem na forach, rozrząd na łańcuchu, aczkolwiek gdzieś tam już ludzie narzekają, że ten rozrząd lubi się rozciągnąć znacząco szybciej. Także tak to wygląda. No i silnik jeden zero Firefly Fiat, także jeden z tych nowszych. Fiat Jeep, tutaj Alfa Grupa też Stellantis, też konstrukcja tak jak większość, bezpośredni wtrysk. Tutaj też mamy rozrząd na łańcuchu, z tego co pamiętam. Tak. Zresztą większość tych silników ma rozrząd na łańcuchu, oprócz Hondy, Forda i T S I Waga. Silnik także dosyć nowoczesny, aczkolwiek tych silników nie ma na rynku, tych aut za dużo aktualnie, także tutaj jeszcze musimy poczekać kilka lat pewnie o jakichś tam opiniach, żeby zebrać te opinie. Także łączy te silniki w większości to, że mają bezpośredni wtrysk, w większości mają rozrząd na łańcuchu. Poza T S I silnikiem, yy, silnikiem Hondy oraz silnikiem tutaj Forda EcoBoost. Yy, te silniki, które mają rozrząd na łańcuchu, to też nie jest tak, że on jest dożywotni. Często jest tak, że przy przebiegu tam sto pięćdziesiąt dwieście tysięcy już ten rozrząd będzie podlegał wymianie niestety. I często tak się zdarza, że teoretycznie dożywotni rozrząd okazuje się później, że kosztowo to nam więcej wyjdzie niż wymieniając gdzieś tam rozrząd na pasku. I co można powiedzieć o tych silnikach wszystkich? No, ja bym to w kolejności, jaki jest najlepszy silnik według mnie, gdzieś tam w czołówce, na pewno w okolicach pierwszego miejsca umieściłbym jeden zero T S I ze względu na ogromną ilość tych silników. I tutaj skala robi swoje, gdzieś tam bezawaryjność też tych silników, ogromne przebiegi, które te silniki też robią już w autach. Także myślę, że on jest jednym z bardziej wartych uwagi silników.
Oczywiście on na przestrzeni lat także był modernizowany z różnych roczników, najstarsze roczniki, to wszystko było dostosowywane także do, do norm emisji spalin, wtryskiwacze, turbosprężarka, różne warianty mocy. To samo z silnikiem jeden zero T C E, także bardzo popularny już teraz silnik, gdzieś tam też za T S I bym umieścił, aczkolwiek no ten silnik już nie ma tak dobrych opinii, powiedzmy, gdzieś tam to też na przestrzeni lat się zmienia. Później jeden zero Boosterjet Suzuki, myślę, że też dosyć niedoceniany silnik, ale to wynika głównie z ilości też samochodów, które mają te silniki. Suzuki nie sprzedaje jakichś tam ogromnych ilości tych aut i także dostępność tego silnika w różnych modelach była też, powiedzmy, taka sobie. I co pozostałe silniki, myślę, że jeszcze jeden zero Firefly Fiat Jeep. No i na równej bym umieścił silnik jeden zero T G D I, jeden zero EcoBoost, jeden zero VTEC Turbo. Te silniki jeden zero VTEC Hondy, jakże, tak, także EcoBoost. Gdzieś tam te silniki myślę, że są w jednym, głównie ze względu na ten pasek w oleju i te opinie też są skrajne o tym silniku, problemy z tym paskiem w oleju, zapychanie tych kanałów i tak dalej, możliwość zatarcia tych silników, także to na to trzeba zwracać uwagę, wymieniać ten olej, kontrolować to. Yy, tak to wygląda. jeden zero T G D I gdzieś tam też znajduje się ze względu na ilość tych silników, też gdzieś tam w pierwszej trójce, czwórce silników doładowanych litrowych. Myślę, że także jest warty uwagi, aczkolwiek tutaj też się zdarzają, ostatnio tam czytałem yy, gdzieś, że w okolicach sto pięćdziesiąt dwieście tysięcy yy, rozrząd już jest często do wymiany, także na to, na to powinniśmy zwrócić yy, także yy, uwagę, yy, kupując auto z takim silnikiem. Podsumowując cały ten temat silników doładowanych, ja jeszcze wspomnę o silniku wolnossących litrowych. No na pewno jeden zero M P I gdzieś tam wywodzący się podstawą do silnika jeden zero T S I grupy Waga, także jest warty uwagi, też robi ogromne przebiegi. On gdzieś tam był też wspominany przeze mnie w silnikach trzycylindrowych najlepszych, także tutaj warto ten wolnossący silnik także gdzieś tam wspomnieć o nim, bo on jest gdzieś taką podstawą do tych silników jeden zero T S I z tego, z tej samej rodziny E A dwieście jedenaście, także myślę, że Ten silnik wolnossący także pokazał swoją, swoją wielkość i moc, że tak powiem. Co można powiedzieć o tych silnikach trzycylindrowych, litrowych turbodoładowanych ogólnie? No silniki, gdzieś tam opinia o tych silnikach kilka, kilkanaście lat temu była taka, taka, że wytrzymają tam z pięćdziesiąt sto tysięcy i się rozlecą. Historia pokazała, że nie jest to prawdą. Są silniki, są to silniki często wytrzymałe, mające podobną lub nawet większą trwałość od silników gdzieś tam wolno ssących sprzed lat. Są one do, ekonomiczne, w miarę elastyczne dzięki turbodoładowaniu. Różnie rozwijają moc. Ja silnikami <laughs> praktycznie jeździłem wszystkimi z tymi, z tymi silnikami gdzieś tam z, w autach różnych. I te odczucia są różne od jakichś tam większych turbodziur, powiedzmy przy mniejszych obrotach często po normalną jazdę i te silniki się rozpędzają dynamicznie, są elastyczne, także na to, na to warto zwrócić uwagę. Często odczucia z jazdy z takim silnikiem turbodoładowanym litrowym są dużo lepsze niż silników wolnossących gdzieś tam o większej czy dużo większej pojemności. Tutaj na pewno też robotę robią, robi też wtrysk bezpośredni, ustawienie turbo, jak także w różne warianty mocy. Tutaj moment obrotowy często przewyższa nawet dwulitrowe silniki gdzieś tam wolnossące w tych najmocniejszych wersjach. Oczywiście czym bardziej wyżyłowana wersja, no tym ta żywotność będzie też różna, tak jak powiedziałem, aczkolwiek producenci ci najbardziej popularnych silników tą moc starają się nie podwyższać za bardzo, żeby właśnie ta żywotność tych silników, no i także możliwość chip tuningu tych takich silników, także myślę, że jest to dla użytkowników, którzy chcą mieć większą moc, też jest to dodatkowy plus. Także podsumowując ten temat, taki dłuższy, historia pokazała, że nie ma się co bać silników litrowych turbodoładowanych. Oczywiście są większe, mniejsze wpadki, szczególnie z tym paskiem w oleju u niektórych producentów, czy z rozrządem słabym, słabo wytrzymałym na, na łańcuchu, aczkolwiek yy, gdzieś tam ta eksploatacja tych silników nie jest też, yy, koszty eksploatacji nie są przesadnie duże, także myślę, że są to najbardziej teraz popularne chyba silniki w autach i miejskich, i kompaktowych, yy, często także mini dostawczakach gdzieś tam Także możliwość zainstalowania instalacji gazowej, choćby w przypadku silnika T S I, który tą instalację też dosyć dobrze znosi. Tak samo w przypadku T C E silników Renault, Dacia, Nissana. Myślę, że są to, będzie to dosyć dobry wybór do normalnej eksploatacji. Także to było na tyle odnośnie omówienia takich silników, całej rodziny tych silników turbodoładowanych, który, które silniki są lepsze, które gorsze. Dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrybowania kanału, oglądania następnych odcinków z cyklu Autokrytyk. Pozdrawiam subskrybentów, widzów, sympatyków. Do usłyszenia do następnego odcinka.